Cześć dziewczyny, witamy Was w kolejnej części.
Naprawdę duża przyjemność, że mogę tutaj wspomóc jakby swoją wiedzą i doświadczeniem.
Załóżmy, że kobieta urodziła naturalnie, ale właśnie to łożysko nie chce się urodzić, nie odkleja się albo odkleiło się w części. No to zakładam, że te pierwsze pół godziny, no to dziecko może być blisko matki, tak?
Mhm.
Jest ten kontakt skóra do skóry, no ale kiedy się nie odkleja, no to wtedy jest zabierane dziecko i wtedy kobieta no tam jest usypiana pod narkozą i wtedy przez te kilka godzin nie ma kontaktu, tak, z dzieckiem.
Tak. Mhm, tak, pod narkozą. Mhm. Tak, no najczęściej do momentu tego wybudzenia, do momentu, kiedy ta kobieta dojdzie do siebie, tak kolokwialnie mówiąc, no siłą rzeczy to dziecko no nie jest w kontakcie skóra do skóry.
Mhm. Tak, tak.
Oczywiście to jest ten czas, kiedy na przykład może to tatuś, tak, zastąpić tutaj. <laughs> To jest ten moment, kiedy możemy dokładnie przekazać to dziecko do kangurowania tacie.
W tym czasie.
Jeszcze parę lat temu kompletnie oczywiście tak nie było. Dziecko gdzieś tam lądowało w łóżeczku i pod opieką pielęgniarek czy to położnych z oddziału neonatologicznego sobie w tym łóżeczku leżało.
Mhm.
A teraz jest to właśnie, jest to dobrodziejstwo, że możemy spokojnie tutaj wykorzystać tatę.
A ty jak już o tym wspominasz, że przez ten rok, od tej pierwszej rozmowy, teraz tej drugiej, to się dużo zmieniło.
Mhm. Tak, dużo się zmieniło. Dużo się zmieniło, tak.
I byś mógł powiedzieć, bo ja dużo dobrego słyszałam o starachowickim szpitalu.
Tak. No my od właściwie można powiedzieć 3 lat mamy ogromny progres, ogromny przeskok i to nie tylko taki wizualny, tak, lokalowy, wizualny, to nie polega tylko na jakimś odświeżeniu, na remontach i na tym, że to ma fajnie wyglądać, chociaż to też jest ważny aspekt tak naprawdę, ale nie najważniejszy.
Mm. Lokalowy. <laughs>
Przechodzimy dużą taką metamorfozę mentalną. Cały zespół mocno się zaangażował w to, żeby ta opieka no, poszła na dużo wyższy poziom, żeby te standardy opieki okołoporodowej rzeczywiście miały miejsce i to, co <laughs> powinno być standardem, to żeby było zachowywane.
Mm.
A dalej gdzieś tam w większości szpitali, niestety, zwłaszcza w województwie świętokrzyskim, to jest taka czarna dziura, można powiedzieć u nas to województwo świętokrzyskie pod tym kątem i to gdzieś tam dalej nie jest przestrzegane. Czy to kontakt skóra do skóry po porodzie fizjologicznym, tak? I u nas też to wcześniej tak wyglądało. Dziecko po urodzeniu oczywiście lądowało od razu mamie na piersiach. Po ustaniu tętnienia pępowiny najczęściej wkraczał tutaj lekarz neonatolog i była krótka chwila, prawda, zbadamy dziecko, zobaczymy, czy jest wszystko w porządku i to dziecko było zabierane.
Mhm.
To oczywiście nie trwało długo, to było parę chwil, ale ten kontakt skóra do skóry był przerwany. To już nie jest to, co powinno być. Jest jasno napisane i wszelkie publikacje mówią o tym, że ten kontakt skóra do skóry ma być nieprzerwany. Wreszcie udało nam się to osiągnąć i rzeczywiście No mamy teraz bardzo duży odsetek tego kontaktu skóra do skóry na poziomie praktycznie bez mała 100%.
Mhm.
Jedynie dzieci, które z jakiegoś powodu, najczęściej powiedzmy urodzone przed czasem, tak, które wymagają rzeczywiście interwencji lekarskiej, muszą być leczone, muszą, nie wiem, być zabrane do inkubatora, to tutaj to kangurowanie no, siłą rzeczy nie istnieje.
Mhm.
Natomiast w każdym innym przypadku mamy kangurują. Potwierdzają nam to na szczęście w opiniach i dzięki temu też właśnie przez ten rok niedawno dostaliśmy bardzo wysokie miejsce w rankingach i to w kontakcie skóra do skóry i też w kangurowaniu przez tatusiów po cięciu cesarskim. Także tutaj też dbamy o to, żeby każdy tata, który tylko chce, a nawet jak czasami nie chce albo nie wie, prawda, z czym to się wiąże, to staramy się go namówić, żeby spróbował, bo no, fantastyczna rzecz.
Mhm.
Uważam, że wiadomo, ten kontakt mamy, skóra do skóry jest jakby oczywisty, tak, i taki naturalny. Taty już mniej. I mnie osobiście urzeka to, że tatusiowie przy porodzie naturalnym oni gdzieś stoją z boku, są odsunięci. Zaraz po tych pierwszych chwilach, gdy dziecko się urodzi, dostaje go mama, więc ona siłą rzeczy musi się obyć już z tym dzieckiem. Każdy ma obawy, każdy się boi, ale one po chwili mijają. Tatusiowie gdzieś wtedy są z boku, później troszeczkę się boją, tak? Troszeczkę ten kontakt jest utrudniony, a kangurowanie daje to, że jednak ci tatusiowie od razu od pierwszych chwil są z tym dzieckiem zaznajomieni.
Mhm.
Ja już nawet nie wspominam o tych wszystkich dobrodziejstwach w postaci tego kontaktu emocjonalnego, kolonizacji bakteriami tymi, które są z domu, tak? Czyli ten tata kolonizuje dziecko swoimi bakteriami, a nie jakimiś szpitalnymi gdzieś z łóżeczka, z pościeli szpitalnej. Więc już takie dobrodziejstwa, nawet nie będziemy tutaj o nich wspominać. Natomiast ten sam fakt właśnie takiego kontaktu emocjonalnego, tego pierwszego kontaktu, ci tatusiowie później świetnie przejmują opiekę nad tymi dziećmi, pomagają, są pewniejsi w tej opiece, tak? No bo już mieli to dziecko w rękach, już wiedzą, że to jest mimo że krucha istota, ale no okazuje się, że to nie jest tak, no dokładnie, nie jest to tak, że nie da się go wziąć na ręce, prawda?
Nie rozpływa się jak woda. Mhm.
I nim opiekować. Także świetna rzecz, kładziemy teraz na to bardzo duży nacisk i z dobrym skutkiem, także to jest naprawdę coś, co propagujemy.
To super. Super, gratulacje. Bardzo się cieszę.
Dziękuję. <laughs>
Naprawdę bardzo się cieszę i gdzieś widziałam, że chyba z Fundacji Rodzić po ludzku też dostaliście taką pierwszą chyba nawet nagrodę.
Tak, tak. Tak. Mhm. Jesteśmy cały czas pierwsi, właściwie od...
Ale pierwsza nagroda, że najlepszy właśnie ten kontakt skóra do skóry, czy jako szpital, czy...
Dostaliśmy, tak, z Fundacji Rodzić po ludzku właściwie jesteśmy w rankingu, gdzie rodzić od kilku miesięcy utrzymujemy się na pierwszej pozycji, jesteśmy bardzo, tak, bardzo wysoko oceniani, także to jest dla nas ogromne wyróżnienie, bo no mówię, ten progres poczyniony w tak krótkim czasie, nawet się nie spodziewaliśmy, że nas tak szybko wyniesie, gdzie w czołówce tych szpitali, no najczęściej są szpitale stołeczne, tak, najczęściej i co?
Wow, no to naprawdę super. Tak. <laughs> No, czy warszawskie. Mhm.
I mają takie dobrodziejstwo jak znieczulenie zewnątrzoponowe, tak? Co jest takim no, mocnym atutem, no bo co teraz jest tak naprawdę, może nie dla kobiet, które nie są tak dobrze wyedukowane i świadome porodu, ten ból jest taką barierą pierwszą, która się rzuca na, jak myślą o porodzie.
Mhm, tak.
Ja jak zawsze pytam w szkole rodzenia, prawda, z czym Wam się kojarzy poród? Pierwsze coś, ból, tak? Mało kto odpowiada, dziecko, jakiś tam cud narodzin, ból, ból, strach, tak, stres, wszystko takie negatywne emocje.
Mhm. Stres, obawy. Mhm. Mhm.
I jeżeli nie mamy jakiegoś przygotowania takiego, że wiemy, jak sobie z tym poradzić, a możemy na różne sposoby, tak? Chociażby właśnie to, o czym Ty prowadzisz, to nie musi, może to być przygotowanie jakieś stricte takie właśnie fizyczne, ale bardzo duże znaczenie ma przygotowanie mentalne.
Mhm.
I czy to już sobie ktoś to ułoży w sposób, nie wiem, właśnie wiary, czy jeszcze jakiś inny, no to każdy musi to zrobić indywidualnie, ale dokładnie.
Tak, bo są w sumie różne podejścia w tym środowisku okołoporodowym.
Natomiast no, ja uważam, że w przeważającej ilości procentowej ten poród siedzi w głowie. To jest niestety, niestety albo stety, tak, no, do załatwienia we własnej głowie, do ułożenia. Ale jeżeli ktoś o tym nie wie, idzie no, jako taka czysta karta do tego porodu i tylko ma takie przekazy medialne, najczęściej niezbyt pozytywne, no to ten ból przyćmiewa całe zjawisko porodu i to znieczulenie też jawi się jako takie wybawienie od tego wszystkiego.
Mhm. Tak.
I tu naprawdę jestem mocno zadowolony ze swojej kadry, że dziewczyny stają na wysokości zadania i mnóstwo pozytywnych opinii teraz się pojawia.
Super, tym bardziej, że ja też słyszałam, że były dwa porody, przynajmniej w dwóch porodach, bliźniąt naturalne.
Mhm. Tak.
Więc jak ja to zobaczyłam, to <gasps> po prostu czacha dymi.
Tak, no progres niesamowity.
<laughs> Tak.
Porody bliźniąt fizjologiczne.
Tym bardziej, że przecież porody bliźniąt, wiadomo, dzieci są mniejsze, ale zawsze któreś nie będzie główkowo.
Mhm, tak. Oczywiście, no może...
Chociaż może się zdarza,
Tak, no bywa różnie.
ale słyszałam, że pierwsze dobrze, żeby było, tak? To pierwsze.
Tak, pierwsze najlepiej, żeby było tak, to też z takich względów bezpieczeństwa.
Mhm.
Wiadomo, że ta główka ma największy obwód, jeżeli ona się urodzi, to wiemy, Że później raczej nie będzie większych problemów.
Tak.
No, ryzykowne jest próbować, jeżeli mamy położenie miednicowe, chociażby pierwszego bliźniaka. Porody bliźniąt, trojaczki ostatnio mieliśmy też, no tu oczywiście cięcie cesarskie, ale też bardzo takie fajne wydarzenie i VBAC-i, czyli porody naturalne po cięciu cesarskim.
Tak.
Przyjeżdżają do nas kobiety, no można powiedzieć teraz już z całego województwa, bo staliśmy się takim ośrodkiem, który nie robi tego cięcia na pstryknięcie palcem, tak? W niektórych, znaczy w większości szpitali właściwie nawet nie chcą podchodzić, próbować, mimo że kobieta chce spróbować, to nikt im nie daje takiej, tak, jest do tego, szykuje się, one są już do tego mentalnie przygotowane, one mają to dobrze przemyślane, przygotowują się do tego porodu, a tam ktoś od razu im stawia barierę, że to nie ma szans, prawda, zróbmy od razu cięcie, albo jest to jakaś pseudo szansa i za chwilę i tak jest zrobione cięcie cesarskie.
Że jest też często przygotowana, tak? Że to nie jest taka... Tak.
Także mamy już naprawdę sporo tych VBAC-ów udanych. Jeżeli one są nieudane, to bardzo ważne dla tych kobiet jest to, że one dostają szansę, tak? Czyli wiedzą, że spróbowały, bo nie zawsze się da urodzić po cięciu cesarskim. Bywa różnie, no, z przyczyn niezależnych też od kobiety, czy też od nas i czasami wiadomo, że ten drugi poród też trzeba zakończyć cięciem cesarskim, ale już sama świadomość tego, że kobieta spróbowała, że podjęła tą próbę, jest dla nich ważna i to też teraz mocno pielęgnujemy taką właśnie formę porodu.